Wszyscy się mnie pytają, Julka, jak to jest chodzić do liceum? Nie wiem, nie jestem Julka, jestem Emilka. I chodzę do zespołu szkół technicznych FABLOK w Chrzanowie.
Chodźcie, pokażę wam szkołę. Jesteś kreatywny i masz bogatą wyobraźnię? Zostań mechatronikiem. Tutaj mamy mechaników samochodowych.
U nas zrobisz prawo jazdy za darmo.
I nauczysz się majsterkować przy samochodach.
A elektryk?
Nie tylko łączy kabelki.
Elektryka prąd nie tyka.
Myślisz, że to salon fryzjerski? To spawacz. Migi, magi, tiki, zapraszamy na praktyki.
Na mechaniku C N C uczymy się obsługiwać maszyny i tworzyć programy. Ale również uczymy się obsługiwać konwencjonalne maszyny i łączymy teorię z praktyką.
Tak w dużym skrócie prezentuje się nasza szkoła.